Witam w Diablo News. W dzisiejszym materiale o dodatkowej szóstej umiejętności dla Immortali oraz drugim unikalnym skinie nieśmiertelnych, o trzech nowych bossach piekielnego relikwiarza, powrocie Krwawego Księżyca, stu milionach dolarów zysku i trzydziestu milionach instalacji w dwa miesiące po premierze Diablo Immortal. Dodatkowo w dzisiejszym materiale usłyszycie o premierze książki World of Warcraft Sylwana, powrocie Overwatch do zestawienia top pięć sprzedaży gier w U S A oraz o bezpłatnym StarCraft Remastered w sierpniowym Amazon Prime Gaming. Tradycyjnie rozpoczynamy zestaw aktualności od newsów ze świata Diablo. Jak informuje oficjalny profil Diablo Immortal na Twitterze, produkcja osiągnęła trzydzieści milionów instalacji w niespełna dwa miesiące. Z tej okazji w grze pojawiło się nowe mini wydarzenie, w którym gracze za udostępnienie informacji o kolejnym kamieniu milowym otrzymają jeden legendarny emblemat oraz sześć rzadkich emblematów. Aby odebrać nagrodę, wystarczy zapisać lub udostępnić zrzut prezentujący trzydzieści milionów instalacji, który widać teraz na ekranie. Według portalu analitycznego Sensor Tower, Diablo Immortal wygenerowało w tym samym czasie aż sto milionów dolarów przychodu. W osiągnięciu obu omawianych wyników pomogła premiera gry w Chinach, która z miejsca stała się numerem jeden w najczęściej pobieranych aplikacjach w Apple App Store. W dniu premiery Diablo Immortal uplasowało się również na trzecim miejscu najszybciej rozwijających się gier w kraju, ustępując miejsca tylko P U B G Mobile i Honor of Kings. Już drugiego sierpnia w piekielnym relikwiarzu pojawi się nowy boss, Gorgotra. Kolejny demon płonących piekieł ma pojawić się z nowymi mechanikami w relikwiarzu, jak zamiana przeciwnika w kamień, zatrucie jadem czy kąsanie. Co ciekawe, ma przybierać dwie formy, jedną zbliżoną do ludzkiej i drugą prezentującą meduzę z wyrastającymi wężami z jej głowy. Jednak wraz z Gorgotrą w sieci pojawiły się jeszcze dwa dodatkowe demony, które zawitają do piekielnego relikwiarza najpewniej we wrześniu i październiku. Są nimi Beledwe i Gisztur oraz Izilech the Misshapen. Wszystkie bossy zostały zaprezentowane na kanale największego whale'a w Diablo Immortal, J T. Z pozostałych informacji, do gry ponownie zawitał Krwawy Księżyc. Wydarzenie pozwala graczom na zdobycie siedmiu z dziewięciu dostępnych nagród, aby otrzymać łaskę Księżyca w postaci legendarnego emblematu, kluczy pretendenta i zwykłych emblematów. Więcej o wydarzeniu informowałem w materiale, do którego link znajduje się teraz w prawym górnym rogu. Zakończenie wydarzenia planowane jest na trzydziestego pierwszego lipca. W Diablo Immortal jest możliwość odblokowania dodatkowej szóstej umiejętności. Funkcja ta jest dostępna jedynie u nieśmiertelnych i mogą ją odblokować jedynie wódz i porucznicy frakcji. Moce te jednocześnie może posiadać tylko pięć osób na serwerze. Będąc jednym z poruczników klanu Final, otrzymałem moc o nazwie Łamacz Cieni, która zwiększa szanse na trafienie krytyczne. Na pierwszym poziomie wynosiła dziesięć procent szans na kryty na dziesięć sekund z trzydziestominutowym odnowieniem umiejętności. Dzięki wzmocnieniu Korony Wieczności moc mojej dodatkowej umiejętności została zwiększona do dwudziestu pięciu procent na dwadzieścia pięć sekund.
Wśród pozostałych mocy jest zwiększenie szybkości ataku sojuszników i skrócenie czasu odnowienia, zwiększona szybkość ruchu i szansy na unik, zmniejszenie obrażeń otrzymywanych przez sojuszników czy zapewnienie sojusznikom dodatkowego leczenia. Wraz ze wzrostem mocy Korony Wieczności odblokowaliśmy w klanie również nowy zestaw skinów dla nieśmiertelnych. W grze znajdują się aktualnie dwa poziomy skórek, które prezentuję Wam teraz na ekranie. Każdy bohater posiada swój odrębny zestaw, który może nosić wyłącznie podczas obecności we frakcji nieśmiertelnych i są odblokowywane na poziomach brąz trzy i srebro trzy. Dodatkowo każdy nieśmiertelny może posiadać dwa poziomy płaszcza nieśmiertelnych, każdy porucznik trzy poziomy, zaś wódz cztery poziomy, które dodają niewielkie złote skrzydła dla dwóch ostatnich ról we frakcji. A z pozostałych wiadomości z gier Blizzarda. Wydawnictwo Insignis dwudziestego siódmego lipca wydało książkę World of Warcraft Sylwana, w której wyjaśnia motywację tytułowej bohaterki i stojące za tym decyzje, które doprowadziły do ludobójstwa w Darnassus, zabijając tysiące elfów i paląc majestatyczne drzewo Teldrassil, czy późniejsza współpraca z Zovalem, głównym antagonistą dodatku Shadowlands. Najnowsza powieść w polskiej wersji językowej dostępna jest w cenie około trzydziestu pięciu złotych. Overwatch F P S Blizzarda, którego premiera sequela w formacie free-to-play odbędzie się już na początku października, stał się piątą najchętniej kupowaną grą w Stanach Zjednoczonych w czerwcu tego roku. Jest to najpewniej tylko odosobniony przypadek, ponieważ akurat w tym miesiącu Blizzard uruchomił sprzedaż pakietu Watchpoint Pack, który zapewniał dostęp do beta testów Overwatch dwa. Wyniki lipcowe najpewniej znowu wyrzucą Overwatch poza pierwszą dziesiątkę. StarCraft Remastered to pierwszy i najbardziej udany remaster Blizzarda, który w sierpniu będzie dostępny całkowicie za darmo. Wszystko dzięki platformie Amazon Prime Gaming, w ramach której subskrypcji co miesiąc gracze otrzymują kolejne bezpłatne tytuły. Wcześniej w dwa tysiące osiemnastym roku pierwsza część StarCrafta z dodatkiem Brood War została udostępniona za darmo, ale dopiero teraz deweloperzy zdecydowali się oddać w ręce graczy zremasterowaną wersję gry. Produkcja posiada nową, odświeżoną grafikę, poprawione dialogi i dźwięki, funkcje listy znajomych i wszystko, co zawarte było w pierwszej odsłonie gry. I to wszystko na dziś. Jeśli chcielibyście poruszyć tematy aktualności konkretnych produkcji, zostawcie komentarz do tego filmu. Mam nadzieję, że kontynuacja tego formatu Wam się spodobała, a jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapek w górę. Aktualności serwował Wam Siomer z portalu blizzplanet kropka p l.